Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z C S G O Skins. Dzisiaj mam czternaście i pół koła. No i dzisiaj jest ze mną mój gość, IDLE.
Siemano.
No i dzisiaj IDLE będzie mi rozkazywał, kazał, wiadomo, wydawał komendy. No, wiadomo jak to niektórzy goście. Wchodzi gość, ma e, jakiś tam balans, no i wydaje sobie jak chce. Także co, zanim przejdziemy, standardowo klikamy tutaj plusik, wpisujemy tutaj kodzik ASAX. Ma, macie wtedy plus dziesięć procent na doładowanie, dwa dziesięć na start. Możecie się płacić blikiem, Visa, skiny, krypto, gift cardy, S M S oraz inne. I jak postacie dostajecie też tokeny, które możecie wykorzystać w Welcome to the Jungle evencie. Standardowo! Darmowy giveaway, wbijacie za darmo, no i daily giveaway, dwa dolki yy, wpłacacie, no i możecie wbić do tego daily giveawaya. Jeszcze są moje giveawaye za dyszkę e, M K Printstream i za dwie dychy e, Shadowy e, Slotery Minimal Wear do wygrania. Daily Case, dwadzieścia, co dwadzieścia cztery godziny darmowa skrzyneczka, no i na samym dole social case'y, C S dwa, Discord, Instagram i Facebook Case. Także co, lecimy, IDLE oddaje się w twoje ręce.
Dobra, co my tu mamy? Pokazać skrzyneczki, bo ja to tak nie bardzo tutaj obeznany jestem.
No to proszę bardzo.
Dobra, jakąś... Pierdolniemy jakąś na zachętę, żeby strona zaczęła oddawać. Hmm. De-, dejno mnie tego, do góry, do góry, do góry. Nie tak, nie będziemy szaleć na początku.
Do góry.
Dawaj jakiegoś, ten tak wojskowo wygląda pode mnie. Indirect case. Indirect. Na dole, na dole, na dole jest. Na dole.
Indirect.
Trzecia skrzyneczka, no.
A, dwa dziesięć.
To, tak, trzeba zmylić trochę stronę, zobaczyć, co na to może dać, poczarować troszeczkę.
Dobra.
Dawaj trzy, strzelimy trzy razy.
Na faście?
Trzy po trzy. Może być na faście. Trzy po trzy strzelimy.
Dobra, lecimy na faście. Lecimy.
Zobaczymy, co pierdzielnie. No minusik, dobra.
dwa trzydzieści jeden.
Trzy razy sobie zrolujemy.
osiem zero dwa, spoko.
Dało.
I pięć osiemdziesiąt osiem. No nie oddało.
No i dobrze, teraz przechodzimy trochę wyżej.
No, lecimy wysoko.
Spróbujemy sobie, spróbujemy zaczarować. Powoli będziemy się tu pnąć. Dobra, dawaj na dół.
Mhm.
O, dobra. Za dwie dyszki coś pierdykniemy. O, to Ninja Case, tak Commandos Case mógłby się nazywać. Dawaj Ninja Case'a.
Który striking czy normalny?
Tego czarnego. Czarny lepiej wygląda, no. Dobra, coś tam jakieś gat, guta, do, gamma Doppler, ojojoj.
Dobra. Gucik, Bionic. No.
Dobra. Dawaj po dwa strzały, w sensie, wiesz, na dwa na dwa, no.
dwa na dwa, dobra. Fast, lecimy.
osiemnaście za sztukę.
Cztery dychy, dobrze. Next. Dragonfire'ka. Ej, dobrze oddał ninja.
Ninja dał, lubi dać, dobra. Dobra, cofamy się teraz. Testujemy wszystkie skrzyneczki, bo tutaj...
No.
O. Od kolegi youtubera tutaj po fachu widzę jest skrzyneczka. U góry.
No. A, Gigabuła.
Giga była.
Gigabuła isamu.
Możemy, możemy strzelić sobie tak trzy razy jednorazowo. Zobaczymy co.
Jednorazowo, dobra.
Trzy, trzy strzały po, jedno, po jednym razie, no.
Dragon Tech, słabo. Handgun, osiem trzydzieści dwa słabo. I See Ya Later dycha.
A, w StatTraku.
No, średnio dało.
Niestety, no. Coś giga była, no nie bardzo. Bardzo. Dobra, dobra. Coś spróbujemy hardziej teraz. Dobra, idziemy na dół, trochę emocji trzeba kręcić.
No.
A zareklamujmy tutaj kolejną stronkę, niech będzie G dwa A Case. czterdzieści dwa złote.
Eee, tu jest. I po ile?
Tu już mamy, ojojoj. Tu już jest co dać.
No, tutaj, tutaj są słodkości. No i co?
Dobra, no to strzelimy sobie, jak mamy tyle funduszy. Dawaj trzy strzały raz. Tyle.
Raz trzy. Dobra, lecimy sto dwadzieścia sześć.
No tu już musi coś, coś, coś pokręcić.
Aj, średnio. Nie, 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 nie dało. osiemdziesiąt sześć.
Dobra, cofamy, cofamy, cofamy.
No.
Tu, tu nie dało, nie dało. Co tu mamy? Cyber, cyber case, wow. Dev case, anarchii. Ojoj, tu już są takie dro-, drogie dosyć.
No, jeszcze tutaj są limitowane stickerki, dedykowane, Counter-Strike'owe, pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Ojoj, ty, nie widziałem. No dawaj pokręcimy trochę pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Które? M K, U S P, Kałach, A W P.
Ojej, jakie drogie ty to jest. A, bo to pięćdziesiąt pięćdziesiąt. O, tak.
No.
Ty, dawaj, dobra, strzelimy sawupkę, bo tu chyba Asimowa widzę.
No, Zimo, Redline i Hyperbeast.
Jest. Asimow taki fajniutki chyba.
No to je, ile?
No. Dawaj, trzy st-, po, y, po razie trzy strzały damy, nie?
No to lecimy. Hyperbeast oddało.
Oj, oj, dało, dało, no.
Redline oddało jeszcze bardziej. I Hyperbeast oddało.
Oj, oj. Co jest z tą skrzyneczką?
Trzy razy, trzy razy strzały oddały.
Dobra, za dobrze oddała. To dawaj, wracamy.
Mhm.
Robimy zmyłeczkę teraz na skrzynce zadyszkę.
Zadychę, no.
Zadyszkę, jakieś, jakaś skrzynka to już może być ten toolbox.
osiem czterdzieści, toolbox.
Może być, może być.
No.
Dobra, i dawaj strzała jednego. Lecimy.
Black Tie. Niestety minus.
Dobra, zabrało. Zabrało, dobra, i teraz cofamy. I teraz zaskoczenia na wątrobę.
No.
Dawaj skrzyneczkę tego Luxurious Case'a możemy przywalić.
Gemstone'a? Luxurious czterysta dwadzieścia, dobra.
Możemy przywalić. No i dawaj strzała jednego na testa. No ale to już odda, ja jestem pewny.
Sur survival, jest! Jest plus, jest plus, jest plus, jest plus.
Patrz, patrz, widziałeś, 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 widziałeś. Dziękuję, dziękuję.
dziewięćset dwadzieścia dwa.
Dobra, i teraz przejdziemy do następnej skrzyneczki, o to już za dobrze dało.
Dobra.
To już, to już może być ciężko. Dobra, co my tu mamy na dole, bo nawet nie wiem, tak szczerze. Ty dawaj tego karambita tutaj za sto osiemdziesiąt trzy złote, co to jest? To są stikerki.
No to jest je... Nie.
A, to w ten sposób działa.
To są procentówki.
A dawaj strzałę, jak już otwo-, jak już otworzyliśmy, to może być.
Nie.
Ajajaj.
dziewięćdziesiąt cztery procent na tego stickera jest.
Nie. Ale to i tak jest sporo na kostkę jako.
No.
Dobra, dawaj jeszcze dwa strzały szybkie i, i uciekamy. Skrzyneczki.
Może jeszcze jakieś... Huntsman? Jest Huntsman! Mamy Huntsmana, półtorej procenta na niego jest.
Ajajaj. Ile profitu? tysiąc trzysta.
tysiąc trzysta. No to jest profit.
Okej. Dobra, i kończymy na, te, na tym tigerku.
Dobra, to co?
Zabawę.
Case battle może jakieś? Czy coś?
Dawaj jeszcze ostatniego strzała se walniemy, bo jesteśmy na jakimś plusie fajnym.
Gdzie?
Jak tak mnie tu zachęcałeś do tej za tysiąc sześćset, to możemy sobie pierdyknąć raz.
A, Gemstone.
<laughs> Johnstonika, no.
No to lecimy z, z Gemstone'em.
I tak tutaj jest sporo jest, nie?
No, tutaj jest sporo.
Półtora kafla do przodu jesteśmy, nie?
No, dobre półtorej.
No to akurat, żeby nie było za ci kasę tutaj, wiesz. <laughs> Aj, chyba...
Oj, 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 pomiędzy młotem a kowadłem.
No nie, nie.
No, ten talon, te shadowy.
Oj, dobra, dobra, nie jest taki duży... Dobra, możemy lecieć na battla.
Pięć, nie jest źle. Nie jest źle. Dobra, battle.
No nie. Battle, no. Dobra, raczej będziemy tworzyć sobie, co? Bo tutaj dołączać to nie ma co, bo to są jakieś takie...
No. No to co, lecimy.
Yy, dobra.
Cenowo.
Dobra. Powolutku, dawaj na dół, dawaj na dół, dawaj na dół. Dobra, dobra, stój. Dobra, walniemy sobie tych bananków.
No.
Pięć może.
No. Max dwadzieścia może być.
Yy...
Sk- ogólnie skrzynek, bitwy.
Dobra. Dawaj, o, kałaszki lubiałem. Dawaj te kałaszki za trzy dyszki. Za trzy dyszki, za trzy dyszki. Na dole, po lewej.
Za trzy dychy tu.
Też piąteczkę.
Mhm.
I dobra, i teraz sobie walniemy tak losowość. Dobra, dawaj water case'a jednego.
Jeden water.
G dwa A, G dwa A, All Stara, Agentsa.
No.
I mamy teraz ile skrzyneczek? Czte-, czternaście, tak?
Yy. Tak, czternaście.
Dobra, dawaj na dół. Dawaj na dół. Dobra, i damy sobie może... Tą za pięć dyszek, co jest u góry po lewej. No.
Cyber.
Cybercase'a, no. Cybercase'a możemy dać, no.
No.
Zobaczymy, czy ktoś wbije w ogóle. No i to na tyle. piętnaście na razie, tak.
Dobra, piętnaście.
Króciutko.
Standardowy underdog.
Mm, myślę, że to nam może, może oddać. Y, żeśmy trochę tutaj zmylili stronkę.
Czy jest trzech standard.
Dawaj na trzech walniemy. I zostajemy na standardowym, no.
Dobra. Dobra, dodajemy boty losowe, czy wybierasz sobie?
A daj tego, bo on ostatnio nie oddał, to musimy go okraść trochę, tego po prawej pana na dole.
Isamu?
Dokładnie, dokładnie.
Lecimy i jeszcze.
I mam kolegę Michaela, yy, nie będę mówił skąd, bo byśmy tutaj bana dostali. Można się domyśleć. Kiedyś z nim widziałem, więc może być Michael.
No. Dobra, lecimy z Michaelkiem i lecimy.
I lecimy. Bananki.
O, dobrze, daby.
Mhm.
Jak na razie.
O ja pierd...
Kur! Co za skamy!
Ja pierd...
No way. Dobra, to już chyba jest chyba G G dla kolegi.
Nie!
Trochę kolega po fachu nas... Ojejej.
Ja jebę.
Bo nam tu na razie siedzi, no ale... <laughs> No, ta kostka, no. Boli, boli.
Gdyby nie ten kukri.
A to jest ta nowa w ogóle, lol. Dobra.
No trochę już jest, ale wiadomo, to jest ta jedna z najnowszych tych kos.
No, no, no. Dobra.
Yeah. O, tego Pointisa.
O, patrz jaki fajny kołaszek.
O, super kawałek, tylko że kuźwa jest jed jeden problem, ten kukri. <laughs> No chyba, że jeszcze...
Mm, no niestety. Ale tu jeszcze może poczarować, tu może poczarować.
U... Nie wiem, może poczarować jeszcze. Ale powątpiewam.
Ty, co to za krowa jest?
To...
osiem złotych?
A...
Pierwszy raz ją widzę. Wybiegłem z obiegu skinowego, więc nie za bardzo jestem w temacie.
Downtown. No.
Ale zobacz, jaka tu jest przewaga między Michaelem a nami.
No.
Dosyć sporo. Gdyby nie ta kosa, no jej. Nie, to już nie ma szans, chyba że z ostatniej może coś tam.
Nie. Cybera.
Ostatnie.
No, Specialist Glovesy, ale to, no właśnie.
Glovesy. Ajajaj, patrz, jeszcze Hyper Beast.
Dwie stówy. No, dobra.
No way. Ale nam przegrało to Kukri.
Dobra. Lecimy dalej.
Lecimy dalej. Dobra, teraz coś może przy...
Grubszego może.
grubszego mówisz, no. Dobra, to od stówki tak zaczniemy.
No to lecimy.
Dawaj Beast Case'a, Anarchii, Serpenta, Weapona,
Bisty. No. No.
yy, Knife'a jakiegoś damy.
Mm. Supreme czy normalny?
A daj normalnie, nie chcę ci tak z kasy doić. <laughs> Yy, dobra, i damy Luxuriusa i Glovesa i na tyle może, żeby się nie wyzerować.
No.
Glovesa, Glovesa, no. Po lewej, po lewej, po lewej.
Wild Gloves czy normalne glovesy?
Normalne, normalne. Na razie na spokojnie sobie zaczniemy.
Dobra.
Dwa i pół kloka to i tak sporo, nie?
No.
Dobra, i damy teraz Underdoga, chociaż nam oddawało. Hmm.
Underdog.
Dobra, spróbuję na Underze. No i dawaj na... Na dwóch może, żeby coś...
Na dwóch.
Wy... Musimy odkuć się troszeczkę, no. Tu jest czegoś odkuć.
Musimy się trochę odkuć.
Tu jest czegoś odkuć, że... Dobra, panu na dole podziękujemy. A może niech będzie <clears throat> Adrian.
Adrian.
Jak mój, jak mój jeden z braci się nazywa. Może coś tutaj...
Dobra.
Gorzej mnie brata skamuje.
<laughs>
Oj, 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 chyba lepiej dla niego, no właśnie.
Nie, no i to dobrze, bo underdog to odwrotnie.
A no tak, ty, zapomniałem.
No.
Przecież my Undera gramy.
Bez kitu, dobra, dawaj syf, dawaj syf.
Nie, pierdolę Heritage.
Nie! O!
Ale nie, jeszcze jest dobrze, bo Hyper Beastem trafił.
Ty, co jest? Skąd ma tyle pieniędzy? Co? trzysta złotych Hyperbeast?
Z traku.
Kałach! Co? Znaczy kałach, Boże, co ja gadam? Ty, jak? Niebieski A U G za sto dwadzieścia złotych?
No bo to jest brawo.
Co? A.
Czy to był, czy to był weapon? Zabij mnie.
Nie, no way.
To był weapon.
Ty, daj mu, daj mu, daj mu. Nie.
Jemu dało.
Nie, przegraliśmy.
Ja pś.
Ale jest lipa strasznie. Dobra, dobra, musimy się odkuć troszeczkę, bo jest Ultimate?
Dobra, Ultimate Battle musi być. Mhm.
Co masz na myśli?
No. Najgrubsza z najgrubszych. Lecimy po bandzie.
Po bandzie? Dobra.
Musi być po bandzie teraz.
Dawa, daj mi tego ametystka, jak już tak zachęcasz.
Ametyst.
Z Supremka to już dwa koła mamy.
No.
Yy, teraz tak, White Glovesy skręcimy.
No.
Luxurious nam oddał ostatnio. No i dawaj tego gema, jak chcesz tak grubo. I mamy jakieś inne drogę?
No, knife case. Hole.
Ale oprócz tych, co widzimy. Są jakieś dość jeszcze? Nie, już nie.
Nie, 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 to już jest limit.
Dobra, to daj do koszyka pięć koła. Nie, nie chcę tak się zerować. Nexta, bo teraz to już sto procent, nie?
No.
Dobra, i damy teraz underdoga, bo jak teraz nie siadło, to musi być na underdogu.
Na dwóch underdog.
Tak jest.
Lecimy.
Dobra, Adrianowi podziękujemy. Stestujemy teraz może Rosso, takie ala Italiana. Panie Rosso, musi nas pan skamować troszeczkę.
Dobrze, dobrze jest. Dobrze jest.
Bardzo dobrze.
Ametyst dobrze dał mu. No, tak.
Oj, oj, oj. Ta kostka jakby...
W miarę. Wild Glovesy. O nie. Dobra, dobra, dobra.
Ale dobra, on za dużą przewagę tym Dopplerkiem sobie zrobił, kolega. Tak myślę, że to już jest raczej...
Dobra. I Gemstone, ostateczna skrzynka. Ja pier...
No way.
Jest!
Nie, dobrze, nasz, nasze, nasze.
Jest!
Dostał C Z-kę na pocieszenie, ale łatwo.
Ora, łatwo.
Dobra. I teraz jesteśmy w domu.
No, jesteśmy w domu, jesteśmy na plus.
Dobra. Dobra. Ty, tu da się tak tam na holo wygrać?
Tak.
Lol.
No. Dobra.
No way.
Także to było na tyle. Jesteśmy na plusie. No i bardzo dobrze. Także dzięki Idle za udział.
No, dziękuję za zaproszenie.
No. Także co, nie zapomnijcie o giveawayach, o moich giveawayach, daily case, social case'y, bijajcie, grajcie, wygrywajcie. Na razie.